I cześć! Dzisiaj znowu jakaś ciekawostka z azjatyckich stron, a jest to Glory of Team Rocket. Widać z daleka. Taki blisterek, ciężko powiedzieć, jak to nazwać, blisterek, no takie plastikowe opakowanie, gdzie promką, uwaga, tu jest promką ta piękna illustration albo art rarka. I uwaga, to nie jest japoński Simplified Chinese, tylko to jest Traditional Chinese. Czyli to jest tak jakby troszkę inne znaczki chińskie, ale generalnie chiński, nie? Tylko że ten chiński był wydawany specjalnie na Tajwan i Hongkong, nie? Czyli dalej made in Japan, ale wydawane do sprzedaży tylko i wyłącznie na Tajwanie i Hongkongu. Fajnie, że jest tutaj <laughs> po angielsku, znaczy normalnymi cyferkami, po angielsku, Jezus Maria, napisana data, kiedy to zostało wydane, czyli patrzcie, za niedługo będzie rok, brakło parę dni, żeby był rok od wydania, nie? Ciekawe, fajne, nie mogłem się doczekać, żeby to otworzyć. Te produkty są tak pozaklejane troszeczkę, bo z 25-lecia chińskiego też otwierałem dokładnie tak samo pozamykane, dlatego już dobrze wiem, jak to się je. Tego dolnego chyba nie będę musiał otworzyć. Bardzo fajnie się te rozcinają, albo będę musiał otworzyć, bo inaczej nie wyciągnę tego kartonu. A jak to zrobić, żeby... O, no naprawdę, jak się ma fajny nożyk, to otwiera się to bez większego problemu. Ciach, ciach, odginamy i tutaj w tym momencie kartonik wypada. No bardzo fajny swoją drogą. Art na tym kartonie jest. I mamy zamkniętego plastika. Czyli dalej zostajemy w fazie zamykanych plastików. Ja jestem ciekawy, co to jest. Co to jest ten... Wow, podwójnie to <laughs> pozabezpieczali to. Co to jest za książeczka, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Ja, to jest jak z ETBK, nie? Naszego angielskiego. Po prostu co można trafić w danym secie. Kurczę, no fajnie to wymyślili, że też sobie tutaj takie książeczki nadrukowali ze smaczkami, nie? Bardzo fajnie powiem. Powiem naprawdę Czyli co? Tą też można trafić jako ARK. Tutaj normalnie w secie, nie dość, że to jest promka specjalnie wydana, to jeszcze jest tutaj do trafienia w secie. Dziwny zabieg, powiem szczerze, bo jeżeli coś robię promką, to nie trafiam tego w secie. No a szans na trafienie będziemy mieć 10, bo 10 tu jest boosterów. Nie więcej, nie mniej. Bardzo fajnie to skompresowali, nie? Że w takim małym pudełku dali aż 10 boosterów. Ja nie narzekam, a wręcz się cieszę. I tutaj jest ta nasza promka, ona ma ten znaczek, może dlatego jest wyjątkowa. Ciekawostka, że można ją dalej trafić w secie, pomimo że jest tutaj promką. No ten Meowth, Giovanni w ogóle, no karta jest piękna, nie? Mam ją w wersji koreańskiej, bo otwierałem też ten set w wersji koreańskiej. Więc brakuje mi jeszcze angielskiej wersji. <laughs> Do pełni szczęścia. A, uwielbiam tak zawsze takie wachlarze boosterowe wachlarze robić. Nie? Po 5 kart w każdym boosterku. Nie mam pojęcia, czy coś tu się przekłada. Ciekawe, o co chodzi tutaj, jaki znak zapytania. 98 plus znak zapytania. <laughs> Jak wiecie, dajcie znać. Ale ten booster na przykład był wyprodukowany wcześniej niż ten zestaw, tak? Tak to rozumiem. Skoro tu jest taka data. No, musiałbym się doedukować, bo szczerze nie mam pojęcia, nie? Jak oni to sobie tutaj załatwili. Dobra, tutaj mamy jakąś kartkę w ogóle, gdzie są jakieś QR kody. Ja nie mam pojęcia, do czego prowadzą i co one robią. Pewnie jakieś reklamówki, jak to wygląda. Dobra, na początku nie przekładam nic, zobaczymy, czy trzeba coś przełożyć. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to się tutaj je, ale tu mamy Tyrka Holo, a tu mamy Uncommona, czyli teoretycznie jedną kartę przełożyć, ale pamiętam, że coś było z tym, że jednak tamten slot też mógł dropić, nie? Więc zacznijmy od tego, że nie przekładamy i nie wiem, czy jest tutaj holo gwarantowane, czy był to drop. Bo też nie wiem, jak oni to rozwiązali, ale znając życie w tych boosterach holo nie jest dropem. Znaczy holo jest dropem, nie jest gwarantowane. Chciałem powiedzieć, Jezu, no odwrót gadam. No ale czuć tą jakość chińskich kart, nie, też są przecudne.
Ciach, ciach, tak, tutaj nie było nic, więc jak najbardziej holo jest tutaj dropem, więc mieliśmy szczęśliwy booster. No nie powiem, że liczę na jakąś artererkę z tych boosterów, a może SR-kę albo SAR-kę, nie? Apetyt rośnie w miarę jedzenia, nie? A jak się tak dropiło w zeszłym tygodniu, to apetyt się ma duży na dropy. Kto jeszcze nie widział, to zapraszam, bo warto. I jest! Mam AR-kę. Ja cię kręcę! Ładna. Ja. No. Houndumik jest po prostu przekozacki na tym arcie, nie? Ja się pięknie mieni. No. Dobra. Tak to może być. No, ta AR-ka jest ładniusia. Ładna. Takie AR-ki ja mogę trafiać. Nie narzekam. No dobra, tutaj przesuniemy troszkę dalej. Może tak po skosie trochę będzie. <laughs> Tak dziwnie, nie? Ale roboczo wszystko się da zrobić. Dobra, no to trzeci booster i mamy fajną AR-kę. Powiedziałem, że liczę na AR-kę i dostałem, nie? Więc super. No to teraz liczę na jakąś SR-kę albo SAR-kę. Dandara dan dan. <laughs> Czy dostanę? To się okaże. Był wcześniej Tyrek, teraz jest Larwitarek mały, czyli powoli się robi komplecik. No zespołowo erowo, no to Ekans też musi być, nie? Standardowo. I tutaj booster pusty. No ale jest ten sam trener, co tutaj z Handumikiem. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Nie pamiętam go właśnie. A nie chciałbym palnąć jakiejś gafy i powiedzieć po prostu randomowej innej nazwy, która nie będzie miała pokrycia z rzeczywistością. Więc jak nie jestem pewny, to wolę <laughs> przemilczeć, nie? Niewiedza, jak się otwiera zagraniczne karty, jest akceptowalna. Tym bardziej, jeżeli są to takie znaczki chińskie, gdzie naprawdę nie da się nawet domyśleć, co jest napisane. I ten booster też był pusty, nie? Ile nam ich jeszcze zostało? Czy jesteśmy na półmetku? Dobrze wyczułem, nie? Czy jeszcze 5 boosterów? Czyli jeszcze teoretycznie, idąc tą średnią, powinien być jeden fajny, duży drop, na który <laughs> nie będę narzekał, a wręcz się będę cieszył. Naprawdę jestem ciekawy, gdzie te QR kody przynoszą. I że dają je do każdego boosterka. Very ciekawe. I tutaj mamy EX-a Regirocka.
Fajnie to RR tutaj jest na tej takiej rozdarciu po prostu zrobione. No i bomba R-kowa na końcu. Fajny też art na tym trenerku. Ale mamy EX, ale widzicie, nawet EX potrafi się świecić przegenialnie w chińskich kartach. Postawimy sobie go tu, żeby zapełniać przestrzeń. Dobra, a my jeszcze 4 boostery do końca, więc otwieramy. Bardzo zgrabnie się otwiera, bo patrzcie, one w ogóle kozacko mają zrobione jakby tutaj takie wzmocnienie na tym, że jak się to ciągnie, to on się po prostu otwiera, nie? Dlatego one są naprawdę mocno sklejone, ale jak jest to wzmocnienie tutaj, ten pasek, to leci gładziutko. Niby taki mały szczegół, a potrafi po prostu upiększyć otwieranie i ułatwić wszystkim. No, czy też tutaj będzie pusto? No niestety jest. Aha, bo jeszcze jedna karta, ale i tak jest pusto. Liczenie do 5, <laughs> trudna sprawa czasami. Widzicie ten pasek i on naprawdę nie pęka i fajnie to wszystko ciągnie, nie? To jest takie wzmocnienie tutaj. Genialnie to sobie wymyślili. A tutaj jest białe z tej strony. Mogliby wykorzystać tamtą stronę i coś tam dać. Choćby jakiegoś takiego, nie wiem, małego arta z zespołem R, nie? Który się powiela, ale byłoby to fajne. Ktoś może by to kolekcjonował. Jejku, no jest druga ARK. Genialnie. Kombu... Jak on się nazywał? Kombus? Ken? Nie pamiętam. Ale wow, jest ładnie. Naprawdę te AR-ki tutaj zespołu R w tym secie Glory of Team Rocket są genialne, nie? I fajnie, że poleciała druga. No ja się cieszę, nie? Bardzo fajnie się tutaj zaczyna dziać. Czyli tak naprawdę jestem już zadowolony, nie? Dwie AR-ki na tyle boosterów to jeszcze dwa są, może jeszcze coś być. Ale jak na tyle boosterów i dwie AR-ki, no to jest więcej niż mogłem sobie wymarzyć, nie? Bo w booster boxie, gdzie jest 30 boosterów, są chyba 3 gwarantowane. Więc na 10 boosterów, gdzie dopiero otworzyłem 8, już druga ARK, no to jest szczęście, nie? Bo tutaj chyba nic nie jest gwarantowane. Tak mi się wydaje, że w takich zestawach nie ma żadnych gwarantów. Ostatni booster. No. Nie obrażę się, jak będzie puste, ale <laughs> nie obrażę się też, jeżeli będzie jakaś SR-ka w nim. A na pewno się ucieszę. Biały QR. No muszę sprawdzić, do czego są te QR-ki, bo już się ciekawię.
I czy coś? I no, Giovanni na końcu, ale i tak jest przecudnie, jak na 10 boosterów, tam poleciał jakiś holo, ale dla mnie to niekoniecznie jest drop, ale patrzcie, nie? Regi, no i reprezentant EX-ów. Ta promka, która jest gwarantem tutaj, jest po prostu przecudna, przekozacka. No i te dwie AR-ki, które tutaj po prostu kozacko no wypadły nam, nie? Genialny opening, jestem bardzo zadowolony. A jak wam się podobało, to zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. Dzięki, cześć!